Wyspy Pomarańczowe. Specjalna lokacja składająca się z dziesiątek małych wysp, na które Ash został wysłany, bo Pokémon Gold i Silver jeszcze nie wyszły, więc czymś musiał się w międzyczasie zająć. Stąd twórcy wpadli na pomysł Pomarańczowej Ligi, składającej się z czterech wyzwań o odznakę, która kończy się specjalnym pojedynkiem. Dzisiaj ocenię każdą z tych pięciu niekoniecznie walk, bo niektóre wyzwania mają specjalne reguły, ale wciąż przyjrzę się nim pod względem akcji, strategii i elementów fabularnych. Tak więc zaczynajmy. Tracy mówi Ashowi, że pierwszy lider sali, do którego się udają, jest podobno naprawdę silnym trenerem. Więc kiedy wreszcie się natykają na Cissy, Ash jest zszokowany, że jest kobietą. Tracy za to zaczyna bardzo, bardzo dokładnie podziwiać jej sylwetkę. W sali dowiadujemy się, że aby wygrać odznakę, nie staną do zwykłej walki Pokémon, a do pojedynku armatek wodnych, gdzie stworki będą strzelały do celu. Cissy wystawia Seadrę. Pokédex informuje, że jest to Pokémon z okropną naturą i Ash dodaje od siebie, że też okropnym wyglądem. Nasz bohater się dzisiaj obudził i wybrał przemoc. Wybrał też Squirtla. I mimo tego, że nie ma on tak dużego doświadczenia w strzelaniu do celu jak Seadra, udaje mu się zremisować. W takiej sytuacji o wyniku zdecyduje drugie wyzwanie. Wyścig Pokemonów w wodzie. Przed rozpoczęciem wtrąca się zespół R i James gada o swoim traumatycznym doświadczeniu, podczas którego prawie stracił życie trzy minuty temu, ale na szczęście ma wspierających przyjaciół, którzy mówią mu, aby przestał biadolić. Żegnamy ich i rozpoczynamy wyścig, podczas którego trenerzy muszą stać na swoich Pokemonach, Cissy sobie dodaje, po tym jak Ash wybrał Laprasa. Ciekawe, czy powiedziałaby to samo, jakby wybrał Squirtla. Sama będzie surfować na swoim Blastoisie, który przewyższa siłą Laprasa, przez co pierwsza kończy pierwszą połowę trasy. W drodze powrotnej goni ich wielka fala, którą Lapras zamraża jedynie po swojej połowie, więc Cissy jest wystrzelona w powietrze, ale jej Pokemon ją łapie. Ash dawał z siebie naprawdę wszystko, aby ustać na dwóch nogach, więc kiedy ta upada na tyłek, wydaje mi się, że powinna się w tym momencie poddać, ale wyścig trwa dalej. Blastoise ma przewagę, więc Lapras zamraża wodę przed sobą, aby użyć jej jakoś zgawki. Nie wiem, czy Laprasy faktycznie szybciej poruszają się na lodzie niż w wodzie, ale jako że nie mam jak tego sprawdzić, uznamy to za przebłysk geniuszu naszego bohatera, którego strategia wygrała mu wyścig. Tak oto zdobywa pierwszą odznakę pomarańczowej ligi. Misty mówi, że też chciałaby taką ładną odznakę, więc też powinna wyzwać Cissy do pojedynku, ale Ash jej mówi, że aby wygrać, musiałaby być dobrym trenerem. siedem na dziesięć. Ash i Tracy są w szoku, bo spotykają kogoś, kto zarywa do Misty. Dani oferuje bohaterom wskazanie drogi do sali. Misty jest zauroczona tym, jak on jest dojrzały i mądry. W międzyczasie Ash nie rozumie, co w nim takiego wspaniałego, jednocześnie nie zauważając, że jego Pikachu przepada i zastępuje go nowa mysz. Każda osoba, która chce stanąć do wyzwania o odznakę, musi własnoręcznie, bez pomocy innych ludzi i Pokemonów, wspiąć się na szczyt góry. Żadnych przyrządów do asekuracji, żadnych kasków. Co może pójść nie tak? Ash łamie sobie kręgosłup i chce wysłać Bulbasaura, aby mu pomógł, ale Dani woła: nie, nie, zostaniesz zdyskwalifikowany! I na szczęście Ashowi wraca rozum do głowy i wspina się dalej. Jak dobrze mieć przy sobie dojrzałego i mądrego trenera. Na szczycie okazuje się, że Dani to lider sali, czy też lider góry. Aby zdobyć odznakę, Ash będzie musiał wygrać dwie z trzech rund wyzwania. Pierwsze wyzwanie to jak najszybsze zamrożenie gejzeru. Dobrze, że Ash ma Pokemona z lodowym ruchem i nie musi się wracać na dół i z powrotem. Niestety Lapras nie jest tak szybki jak Nidoqueen. Pierwsza runda przegrana, ale zostały jeszcze dwie. Druga to stworzenie ze supa lodu sanek, identycznych do tych pokazanych w instrukcji, używając trzech ze swoich Pokemonów. Dani wybiera Nidoqueen, Sky I Machoke'a. Jeden z tych Pokemonów ma nawet kciuki, więc powinno mu pójść gładko. Ash używa Pikachu, Bulbasaura i Charizarda. Pierwsza dwójka stara się jak może i Charizard ich nadzoruje. Próbując pozbyć się natrętnego dziecka, pomaga w wykończeniu sań i tak Ash wygrywa rundę drugą. Wszystko będzie zależeć od wyścigu ze szczytu góry. Mimo że w saniach znajdują się cztery jednostki, tylko Bulbasaur ma jakąkolwiek kontrolę nad pojazdem. Kiedy zaczynają się kręcić, Ash wydaje bardzo wyraźny rozkaz: Bulbasaur, zrób coś. Na szczęście na pomoc przybywa zespół R, który zatrzymuje wyścig. Kradną Pikachu i pokazują, dlaczego jest tak wartościowym Pokemonem. Po jego odzyskaniu wznawiamy wyzwanie. Ash ma kolizję z kamieniem, którego ich kierowca nie widział, bo siedzi na tyle pojazdu. Wygląda na to, że Dani będzie pierwszy, bo Asha nie widać nawet na trasie. Ale nagle wyskakuje zza drzew i na pozostałościach lodu udaje mu się doczołgać do linii mety. Ash zdobywa drugą odznakę, na którą nie wiem jak bardzo zasłużył. Podczas wyścigu nie użył nawet żadnej strategii, miał po prostu szczęście, że pojawił się zespół R i że nie zginął, przywalając w drzewa i kamienie. Same wyzwania chociaż były śmieszne. Jestem teraz ciekaw, czy Pokemony potrafiłyby składać meble z Ikei. sześć na dziesięć. Płynąc do trzeciej sali, bohaterowie zauważają topiącą się dziewczynkę, której Misty leci pomoc. Jej brat, tutejszy lider, widząc to, się w niej zakochuje. Misty ma jakieś niesamowite szczęście do chłopów na tych wyspach, chociaż lider Rudy mówi później, że jego siostra to to jedyna dziewczyna, więc może po prostu nie mają dużego wyboru. Jak o tym pomyślę, to Dani też był chyba jedynym mieszkańcem swojej wyspy. W każdym razie Ash musi przejść test trafienia we wszystkie cele podczas romantycznej podróży łódką. Zostaje rozproszony przez parę, przez co wystawia Charizarda i Tracy jest jak: co? Charizard? Czemu wystawiłeś Charizarda? Co ty robisz? Na co biedny Ash nawet nie ma odpowiedzi. Udaje mu się ukończyć wyzwanie i umówiony jest na walkę z Rudim. Przedtem ten zabiera Misty, aby pokazać jej swoją kolekcję tańczących Pokemonów i pyta się ją, czy nie chciałaby może zostać tu na zawsze. Co jest odważnym pytaniem do kogoś, kogo poznałeś z pięć godzin temu. Rudy prosi, aby Misty dała mu odpowiedź po jutrzejszej walce. I tak, wreszcie mamy jakąś walkę. Ale istnieją tu specjalne reguły. Są to trzy walki jeden na jednego tych samych typów. Ash zdecydował się na typ elektryczny, trawiasty oraz wodny i musi wygrać chociaż dwa starcia. Na pierwszy ogień idzie Electabuzz kontra Pikachu. Elektryczne ataki myszy nie mają efektu, więc Ash decyduje się na szybki atak i Electabuzz robi to samo, tylko wydając z siebie jakieś dzikie dźwięki. Pikachu, nie chcąc się do tego zbliżać, udaje, że już nie może walczyć. Runda druga. Exeggutor kontra Bulbasaur. Pokemon Rudiego robi to, co jego Pokemony robią najlepiej. Tańczy. Tańczy i unika ataków ostrym liściem. Kiedy Exeggutor zapędza Bulbasaura na kraniec klifu, ten korzysta z okazji i używa usypiającego proszku. Drzewo spada, ale jest uratowane przez pnącza Pokemona Asha. Wszystko będzie zależeć od ostatniego starcia. Starmie kontra Squirtle. Starmie również potrafi tańczyć i taniec wytwarza ataki piorunem, dając Rudiemu ogromną przewagę. Misty mówi Ashowi, aby się nie poddawał, co łamie serce lidera. Squirtle wystrzeliwuje się w powietrze i uczy się pompy wodnej, przy użyciu której nokautuje Starmie. Rudy wręcza Ashowi odznakę i implikuje, że Misty go lubi, czego się pewnie w przyszłości dowie. Nie dowiedział się sześć na dziesięć. Kobieta myli Asha ze swoim dzieckiem, bo ten też miał Pikachu i czapkę. Ash tłumaczy jej, że on ma już mamę i nie jest to ona.
Po dojściu do porozumienia atakuje ich zespół R w swoim robocie napędzanym na Pokemony, które powinny się odezwać do związku zawodowego. Przepędzają ich i dowiadują się, że ta kobieta to tutejsza liderka, Luana. Zaprasza na grupkę do hotelu, w którym znajduje się sala. Wyzywa tutaj Asha do podwójnej walki. Dwa Pokemony kontra dwa Pokemony naraz. Kilka lat przed tym, jak taka forma rozgrywek faktycznie powstała. Luana wystawia Alakazama i Marowaka. Ash wystawia Pikachu i Charizarda. Zanim walka się w ogóle rozpoczyna, Pokemony Asha zaczynają się wzajemnie lać, ale lecimy z akcją. Charizard używa miotacza płomieni, który trafia tylko Pikachu. Charizard jest zatrzymany psychicznym ciosem i Ash każe Pikachu użyć szoku elektrycznego, aby mu pomóc, ale z jakiegoś powodu ten atakuje Charizarda. Po tym jak Pikachu widzi, jak mocno jaszczur obrywa i dostaje opieprz od Asha, wreszcie atakuje Alakazama. W zamian Charizard też decyduje się mu pomóc. Dwójka łączy siły. Charizard unika kości, po czym Pikachu atakuje Marowaka. Zamiast przyznać się, że nie miało to żadnego efektu, Ash mówi, że powstrzymało to jego atak. Jaki atak? Ten, który właśnie uniknęli? Alakazam szykuje hiperpromień, ale zanim może go wystrzelić, Charizard schodzi mu z drogi i odsłania powracającą kość Marowaka, która go nokautuje i zmienia trajektorię promienia, który wykańcza jego towarzysza. Pokemony Asha zaatakowały siebie nawzajem więcej razy niż zaatakowały Pokemony przeciwnika. Pokemony przeciwnika trafiły w siebie więcej razy niż zrobiły to Pokemony Asha. Podczas tego pojedynku Ash krzyknął "zrób coś" na swoje Pokemony jedynie trzy razy. pięć i pół na dziesięć. Ostatnia omawiana potyczka nie jest walką o odznakę, a o trofeum, ale jako że przeciwnik wciąż ma tytuł lidera, przydałby się ją ocenić. Po przybyciu na wyspę ochrona weryfikuje odznaki Asha, aby upewnić się, że nie są to po prostu jakieś muszelki, które znalazł na plaży. Bohaterowie są prowadzeni po Pałacu Sławy, w którym znajdują się zdjęcia i odciski wszystkich trenerów z ich Pokemonami, którzy zdobyli cztery odznaki i wygrali z ostatnim liderem. Tracy wspomina, że w drodze na wyspę widzieli Dragonite'a i ich przewodnik im mówi, że należy on do lidera Drake'a i jest powodem, dlaczego nikt z nim nigdy nie wygrał. Mam nadzieję, że jest po prostu stosunkowo nowym liderem, bo inaczej całe to miejsce nie ma żadnego sensu. Snorlax Asha zapada w hibernację, więc musi go na kogoś wymienić. Profesor Oak prezentuje mu kolejno Kinglera, który pomógł mu wygrać walkę w lidze. Maka, którego największym osiągnięciem jest pokonanie Bellsprouta i Taurosa, który nigdy nie był w walce. Ash idzie z opcją numer trzy. Pojedynek z Drake'iem będzie pierwszą walką Asha, w której walczy pełną drużyną składającą się z sześciu Pokemonów. Kiedy któryś z trenerów straci trzy stworki, pole bitwy ulegnie zmianie. I jak zwykle, jedynie Ash może zmieniać swoje Pokemony. Walka rozpoczyna się starciem Ditto i Pikachu. Ditto przyjmuje formę myszy i dorównuje Pikachu każdym elektrycznym atakiem. Ma jednak przewagę pod względem terenu, bo jest do niego przyzwyczajony. Za to nie może skopiować kondycji, czyli punktów zdrowia Pikachu, przez co jako pierwszy polega. Drake wystawia Onixa i Pikachu jest wymieniony na Squirtla. Kamienny wąż wskakuje pod ziemię i Ash rozkazuje Squirtlowi schować się w małym basenie na środku stadionu. Niestety to żółw, więc jest zaatakowany i schwytany przed dotarciem do celu. Na szczęście wciąż może wystrzelić pompę wodną z każdej swojej dziury, aby trafić i pokonać Onixa. Na scenę wkracza Gengar i Ash postanawia dać szansę Taurosowi. Ten podłuje, jest skonfundowany i wraca do Pokebola. Jego miejsce zajmuje Lapras, który krzyżuje ataki z Gengarem, co tworzy ogromną eksplozję podkreślającą siłę obydwu Pokemonów.
Osobiście jestem sporym fanem tego rodzaju klisze. Oba Pokemony są niezdolne do walki i następuje zmiana terenu na piaszczysty. Drake wystawia Venusaura i Ash daje drugą szansę Taurosowi, który wygrywa bez większych problemów. Następny jest Electabuzz, przed którym staje Bulbasaur, ale różnica poziomów jest między nimi podobno zbyt wysoka, więc trawiasty starter pada. Ash wystawia Charizarda i komentator komentuje, że jest to jedyny w pełni wyewoluowany Pokemon Asha poza Taurosem i Laprasem, co jest dobrym spostrzeżeniem i jestem do tego zbyt przyzwyczajony, aby zauważyć, jak bardzo to nie ma sensu. Charizard przyjmuje na siebie kilka ataków elektrycznych, ale kończy walkę wstrząsem sejsmicznym. Wreszcie nadeszła pora na ostatniego Pokemona Drake'a, Dragonite'a. Ash wciąż ma cztery Pokemony, ale nie gwarantuje mu to zwycięstwa, kiedy walczy przeciwko temu smokowi. Dragonite kontruje Charizarda wodną armatką i następnie napastuje go lodowym promieniem, ścigając go nawet w przestworza. Unika wstrząsu sejsmicznego i zamiast tego sam przypina Charizarda do ziemi. Oba Pokemony wystrzeliwują gniew smoka i potężny Charizard upada. Następny wchodzi Squirtle, który natychmiast wystrzeliwuje pompę wodną, ale powstrzymany jest zwykłą armatką. Dragonite atakuje piorunem, ale Squirtle jest w stanie wystrzelić w niego kilka bąbelków, zanim zostaje wykończony. Kolejny na scenę wchodzi zespół R, ale jest pokonany jednym ruchem. Ash wystawia Taurosa, który jest w stanie przyjąć na siebie atak Dragonite'a dzięki miękkiemu podłożu i zadać mu cios, zanim zostaje znokautowany. Ashowi został już tylko Pikachu. Mysz nie może się łatwo zbliżyć do Dragonite'a i ten zaczął ładować swój najsilniejszy ruch, Hiperpromień. Pikachu w ostatniej chwili używa swojego ogona niczym sprężyny i ucieka z zasięgu ataku, lądując na głowie Dragonite'a, do której ten swoimi małymi łapkami nie dosięga. Pikachu wyładowuje na nim swój najpotężniejszy ruch elektryczny, po czym przez chwilę wyczerpane Pokemony wymieniają się wzrokiem. Ale zwycięzcą tej walki jest Pikachu. Ash wygrywa z Drake'iem, dostaje nagrodę i jest na zawsze upamiętniony w Pałacu Sławy. Dwa odcinki niemalże nieprzerwanej walki. Wliczając potyczkę z pseudolegendarnym Dragonite'em, którego siła była cudownie podkreślona poprzez wszystkie Pokemony, przez które się przedarł, zanim wreszcie upadł. Zwykle zmniejszam ocenę, kiedy walka nie trzyma się podstawowych zasad gier, ale kiedy robione jest to, aby pokazać potęgę oponenta, dajmy na to, dając mu dziesięć ataków zamiast czterech. Trudno jest nie czuć jeszcze większego respektu do Asha za pokonanie takiej bestii. dziewięć na dziesięć. Wyspy pomarańczowe składają się z ciekawych wyzwań, które sprawiają, że każda potyczka wydaje się świeża i kończy się finałem, który wywarł na mnie ogromne wrażenie, kiedy pierwszy raz go widziałem. Jest to krótki, ale pamiętny etap przygody Asha. Co wy myślicie o tych walkach? Możecie mi dać znać w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.